Rymanowski zapytał Nawrockiego, dlaczego podpisał ustawę dającą Ukraińcom lepsze warunki w polskiej ochronie zdrowia. Odpowiedź prezydenta zszokowała. Przyznał, że pierwszą wersję ustawy zawetował, bo chciał bronić zasady. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
A kiedy wetował pan ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy, mówił pan, że nie zezwala na sytuację, aby Polacy byli gorzej traktowani od obcokrajowców w swoim własnym kraju. Dlaczego więc pan podpisał nową ustawę, która dalej zakłada warunki preferencyjne w polskiej ochronie zdrowia Ukraińców nad Polakami? Co się stało z hasłem po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy?
Żyje hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy i cieszę się z tego pytania, bo po raz pierwszy publicznie mogę się odnieść do tego. Po pierwsze zawetowałem pierwszy, nie, pierwszą ustawę, nie godząc się na to, aby wypłacać osiemset plus dla niepracujących Ukraińców. Nie godziłem się też w tym pierwszym projekcie zawetowanym ustawy na turystykę medyczną. Rząd dopasował nową ustawę do moich oczekiwań. Nie oczywiście w stu procentach, kilka rzeczy zrobiłbym zupełnie inaczej, ale dopasował do tego momentu, który wydawał się odpowiedzialny społecznie.